Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj pokażę wam, jak możemy sobie dużo zarobić jeszcze w tym tygodniu. Mamy jeszcze premię, która cały czas tutaj trwa i ona tyczy się jednej z e, wytwórni w klubie motocyklowym, tak zwanego Białego Prochu. To jest e, wytwórnia, która zarabia dla nas najwięcej tak naprawdę. Nie mamy tutaj premii stricte na to, na samą sprzedaż, ale i tak mimo wszystko sprzedawać ym, można powiedzieć, że e, warto. Akurat się wylosowała jedna z najlepszych misji, jaka mogła się wylosować, czyli motoreczki. Mimo że to jest jedna z najlepszych misji, to to jest jednocześnie właśnie minus, jak chciałem powiedzieć na temat e, tej wytwórni. Ogólnie wytwórni motocyklowych. No, że najczęściej respią się przynajmniej te cztery pojazdy. Czasem trzy, ale często cztery. Chociaż tutaj akurat najgorszą misją, jaka byłaby, to pewno śmieciary oraz samolot. Ale tak, w każdym razie, jeżeli chodzi o tę wytwórnię tego prochu, tutaj mamy premię na speed tej wytwórni. Mianowicie po prostu towar robi nam się szybciej, po prostu, nie? Dwa razy szybciej nam się robi. Normalnie on się tworzy, tutaj pewno jest na ekranie tak czy siak e, informacja, ale z tego co pamiętam to jest pięć godzin i trzydzieści minut. Speed e, produkcji to jest po prostu razy dwa. Teraz się tworzy pełen towar, dwie godziny i piętnaście minut. Ale jeszcze można to jeszcze przyspieszyć, korzystając z willi, która zaś boostuje razy trzy. Także można my jeszcze szybciej to zrobić. Wtedy to będzie trwało godzinę i nie wiem, siedem minut. W zasadzie tutaj i tak piszę wszystko, nie? Na ekranie teraz. Jest to dokładnie wyliczone, także co godzinę, o tak można powiedzieć, jeżeli uzupełniamy oczywiście zasoby na bieżąco, jesteśmy sobie w stanie sprzedawać wytwórnię, która zarobi dla nas pięćset tysięcy. Oczywiście wiadomo, no minus koszt zasobów, no to zarobi może realnie czterysta tysięcy, bo trzeba przynajmniej z dwa razy kupić te zasoby, ale wiecie, no rozumiecie sam fakt, że co godzinę można po prostu sprzedawać sobie wytwórnię A F K. No i pytanie powinno takie, kogoś, ko-, ktoś się mógłby zapytać, no dobra, no skoro tak to wygląda, że co godzinę jest pięćset tysięcy, to czy to się opłaca? I szczerze mówiąc, moim zdaniem myślę, że tak, nie? Po te pięćset koła warto jest rzeczywiście sobie robić takie tutaj sprzedaże. Ale o tu jest oczywiście wiadomo, kiedy posiadamy willę, która nam jeszcze dodatkowo to boostuje, no to trochę sprawa wygląda inaczej. Bo mimo wszystko willa to ja bym określił ją jako rzecz trochę ten, yy, no endgame'ową wręcz praktycznie. O, nawet się wylosował teraz punkt inny. Ciekawe, czy każdym będzie trzeba zgubić pościg, czy też i nie. Rozumiem, że aż tak tego nie pamiętam. Czy nie, to byłby bez sensu. Nawet bliżej mi się wydaje, że jest teraz. No ale dobra, no tak czy siak, rozpatrzmy ten po prostu warunek, że mamy willę, no i jest ten speed, nie? Kurde, no przeszło tam, mówię, pół miliona, no ale pewno na czysto wyjdzie z czterysta tysięcy za sprzedaż. Wiecie, no mi się wydaje, że jeżeli wylosują się fajne misje sprzedaży, no to im warto, co nie?
Wiecie, no w tle robimy sobie, nie wiem, Cayo Perico, kasyno, no i farmimy. Tylko że właśnie to, nie, że willa to już jest taka trochę endgame'owa rzecz, stricte, nie, no to już na sam koniec gry zwyczajnie się to raczej kupi, niż na początku. Więc pytanie powinno brzmieć raczej w tą drugą stronę, czy jeszcze na tym etapie potrzebujemy większą ilość pieniędzy? Też tak mógłby po prostu zadać. Wiadomo, nie? W teorii cały czas można zbierać hajs, żeby kupić sobie fury nowe, no bo w sumie tylko do tego tutaj ten hajs służy w tej grze, że albo kupić nieruchomości, które dadzą nam nowe możliwości zarabiania, albo kupić sobie auto. Tyle w zasadzie jest. Nic więcej z tym się tutaj nie da zrobić. No to wiadomo, no auto, helikopter, to się to to samo, nie? Mam na myśli po prostu jakiś, jakiś pojazd. A już jest następne tutaj punkty. Tylko tutaj dostarczamy. E, no to będzie szybko w takim razie. No dobra, w takim razie już tutaj zaraz będzie koniec misji sprzedaży, mimo że jest najprostsza, jedna z najprostszych w sumie misji, jaka może się wylosować, to tak zajęło to prawie że dwadzieścia trzy minuty. Tym motorem akurat mogę pojechać, tymi nie. Długo, długo jakby na to nie patrzeć, co nie? Ale wiecie, no też przy okazji mamy zniżkę. No to też, co też trzeba powiedzieć, jest też jeszcze zniżka. On się teraz wyłączył motor i mi mnie wywaliło. Wiecie, co to się zrespiło, co to za kuleczka? Tej kuleczki nie widzę. Nie wiem, być może zasoby. Jeżeli chodzi o zakup sobie tej wytwórni, to ją kupujemy w klubie motocyklowym. Tylko tutaj da się ją kupić. No i oczywiście to jest zniżka na nią czterdzieści procent, która przy okazji też y, obejmuje właśnie upgrade'y do tego. Ogólnie rzecz biorąc, ja akurat posiadam tutaj w Almo C i szczerze polecam wam tam, żebyście sobie właśnie też ją kupili. Najtańsza lokalizacja spośród wszystkich, bo i tak nie ma znaczenia, że kupimy w mieście, bo jak kupimy w mieście, to i tak będzie jazda w teren, a jak stamtąd, no to i tak jazda do miasta, więc bez sensu to jest zwyczajnie. No i jeszcze oczywiście, tak jak wcześniej wspomniałem, tak jak już mamy tą wytwórnię, mamy na nią speeda razy dwa, to możemy jeszcze wyciągnąć sobie tutaj telefon, zadzwonić do asystenta, asystentki S I, asystenta w zasadzie i kliknąć przyspieszenie biznesu, dodać do tego jeszcze właśnie przyspieszenie tego, premia razy trzy. No i dobra, jeżeli mamy też spojrzeć sobie na pozostałe tutaj rzeczy, jeżeli chodzi o zarobek, akurat możemy już rozwiązać klub motocyklowy, bo już nam się nie przyda więcej. Ja bym się skupił już tylko i wyłącznie na tych najważniejszych, które nam zostały. Mamy ogólnie w tym tygodniu premię na wszystkie takie dodatkowe roboty, jakie istnieją, czyli wiecie, dodane, czyli nie wiem, taksówkarz, strażak, magazynier na wózku, roznosiciel pizzy i w zasadzie jedyne tylko na czym ja bym się skupił tak szczerze na was, jeżeli oczywiście tamtych nie sprawdziliście, bo jeżeli chodzi względem samego zarobku, najbardziej opłacalna jest tylko Pizza Dys. Dlaczego konkretnie jest najbardziej opłacalna? Ponieważ mamy z nią związane tutaj zadanie tygodnia, gdzie mamy ukończyć dostawy dla restauracji Pizza Dys. I właśnie to jest pięć takich dostaw, czyli raz trzeba dostarczyć pojazdem, raz trzeba dos- tylko dostarczyć. Możemy też oczywiście te dostawy robić na swoim własnym pojeździe, jednakże jest jedno ale, ponieważ on, ten pojazd znajduje się tutaj w S S S i on jest tutaj w kategorii motocykle i on jest za friko do zdobycia sobie w tym tygodniu. Możemy go normalnie stuningować i wtedy, kiedy wejdziemy sobie na ten punkt, będzie dawał nam nasz pojazd. Nie musimy go wzywać, tylko będzie zaczynał po prostu misję z naszym pojazdem. No i to jest jeszcze taka rzecz w sumie na zakończenie, chociaż akurat ją już uważam za najmniej ważną, jednakże mimo wszystko i tak jest to ważne, bo oczywiście wiadomo, jest premia razy dwa na serię społeczności, co nie? Czy serię wyścigów tam easy, ale to jest kategoria zabawa, nie? Na tym stricte dużo się nie zarobi, czy tak jak na tych dodatkowych robotach, bo wszystkie dodatkowe prace są na premii razy dwa. No spoko, nie? To jest taki dodatek stricte praktycznie dla nowych graczy, ale najmniej i tak opłacalny, nie? Inną że takich rzeczy, którą powiedzmy, że ma jeszcze sens, to są mianowicie te wyścigi R C, ponieważ one stały się e, wyścigami codziennymi, ale ogólnie nawet, żeby do, za, i tak mieć możliwość robienia tych wyścigów R C, pierwsze co, to musicie mieć kupioną, to jak sobie wejdziemy podróże i transport, musimy mieć kupioną arenę wojny. Musimy mieć kupiony warsztat, bez tego nie mamy dostępu do areny wojny, do, do tego wyścigu. A druga sprawa, jak już mamy kupioną arenę wojny, musimy wejść w S S S, kategorie specjalne i tutaj kupić R C Bandito. Wtedy dopiero mamy dostęp do tych prób. Także tu jest dużo wydawania, no ale wtedy mamy dopiero wtedy do tego dostęp. To jest próba codzienna, tylko że próby czasowe w tej grze, poza próbą rowerową oraz próbą H S W, niestety mają bardzo wyśrubowany czas, tak? To jest minuta dwanaście, jeżeli ja zrobię chociaż jedną skuchę, to mi się to nie uda. Nawet nie wiem szczerze, czy nawet nie robiąc takiej skuchy mi się uda, bo praktycznie trzeba znać tę trasę na pamięć, a puszczenie choćby gazu, no teraz jak się tak zakręciłem, to już nawet nie wiem, czy to, czy to już, już nie spowoduje, że nie zrobię tej próby. Oczywiście wiadomo, można to powtarzać w kółko, nie? Ale rozumiecie sami, o co chodzi, nie? Mogli, mogliby zrobić trochę nerfa, jeżeli chodzi o te właśnie tutaj próby czasowe. Mogliby, nie wiem, naprawdę zmieni-, zmniejszyć ten czas, w sumie zmniejszyć, zwiększyć ten czas o na przykład każdej o dwadzieścia sekund i już by było git, nie? Popatrzcie, już mamy ten czas, o, ja już się dobiłem, to, to już, nie? Już się, już się skończyło, nie? A gdzie, gdzie te moje dobicie się tam było, nie? Aż tyle czasu to nie zabrało, ale sami widzicie, nie? Jak puszczę gaz, to ja wręcz tej próby nie jestem w stanie zrobić, jak się się nie zna na pamięć. O, tak się jeszcze dobiłem, no ale dwadzieścia sekund ponad, nie? Normalnie z takich prób dostaje się po, uwaga, pięćdziesiąt tysięcy. Ale wiadomo, to jest teraz próba codzienna, więc teraz jest sto tysięcy, więc przez cały tydzień ktoś, kto ogarnia te próby czasowe, może na tym rzeczywiście o wiele lepiej zarobić, ale ja osobiście uważam, że zabawa w te próby czasowe nie jest warta zwyczajnie tego czasu, no chyba że naprawdę znacie tę trasę na pamięć, no to wtedy, nie? Ale ja bym się w to ogólnie nie bawił, w te próby czasowe. No i to jest tyle, jeżeli chodzi sobie o takie zarabianie stricte w tym tygodniu, co możemy zrobić, co sobie jeszcze można kupić, czyli właśnie tą wytwórnię. Gdyż no niestety, ale w tym tygodniu nie mamy niczego innego fajnego. Zobaczymy, co będzie w następnym tygodniu. Jeszcze warto będzie zobaczyć to, co będzie jutro w jutrzejszym filmie. Bardzo ważne i mało czasu będzie na to. Także to było w takim razie na tyle i do następnego, cześć.